Hej, kochani, więc chciałam porozmawiać o jednej sytuacji, która głównie dzieje się na TikToku. Więc dostaję mega, mega dużo komentarzy e, o treści, na przykład: o, przecież ty dopiero co zerwałaś z chłopakiem, czemu nie jesteś smutna? Więc ludzie różnie radzą sobie e, z rozstaniem i ja staram się robić rzeczy, które mi sprawiają przyjemność, na przykład makijaż bardzo mi sprawia przyjemność, prowadzenie mojego Instagrama bardzo mi sprawia przyjemność, lubię mieć z wami kontakt i w ogóle. I no, mam płakać jeszcze przez parę miesięcy i tygodni i mówić o tym, naprawdę nie chcę o tym mówić. I ja bardzo się cieszę, że dobrze sobie z tym radzę. Znaczy, też wy nie wiecie, co się dzieje za kulisami, no nie? Ale jest naprawdę okej i nie spodziewałam się, że tak dobrze sobie będę radzić, więc życzę wam wszystkim, żebyście serio... E, e, wszystkim wam życzę, żebyście właśnie mm, szybko, e, szybko i dobrze i sprawnie radzili sobie z takimi sytuacjami i ze smutkiem. No i róbcie właśnie rzeczy, które wam sprawiają przyjemność, bo naprawdę ja skupiam, chcę się teraz skupiać generalnie na sobie i robić rzeczy, które mi sprawiają przyjemność, więc sorry, jeżeli, nie wiem, będę wstawiać zdjęcia, malować się. Nie wiem, ja lubię też tworzyć różne rzeczy, maluję obrazy i w ogóle, bo po prostu chcę się skupić na sobie, bo za długo skupiałam się na, na innych i to jest po prostu czas dla mnie i sprawia mi to bardzo dużą przyjemność, jak robię coś po prostu dla siebie. No, dziękuję.